Dzień dobry, witajcie serdecznie w najnowszym odcineczku, a dzisiaj przyjechaliśmy na Okonie. Dzisiaj nie jestem sam i dzisiaj jest duża szansa, że te moje 31 cm będzie pobite. A to nie dlatego, że nauczyłem się łowić, tylko dlatego, że jestem dzisiaj z chłopakami, którzy naprawdę umią łowić. A o kim mowa?
Siemanko.
Maciek, CK Fishing Team, mój mentor spinningowy, człowiek...
Okoniowy.
Tak, okoniowy. Człowiek, który na spinningu zna się jak mało kto. I jest jeszcze dzisiaj jego kolega Albert, który też potrafi łowić, także Adrian.
Adrian.
<laughs> Albert, Adrian.
Ale u ciebie to norma.
Norma. Będę miał kogo podglądać i od kogo się uczyć. Mamy mało czasu, więc zabieramy się za ubieranie i lecimy. To jest inny poziom wędkowania. Jaka cena za ten kołowrotek?
Dwójkę.
<laughs> I to nie chodzi o 2 złote, tylko 2000, Rapid 1500. Powiem wam, że no tu już jest wyższy poziom, no co się <laughs> będziemy oszukiwać.
Jak się nie umie łowić, to się sprzętem chociaż nadrabia.
<laughs> Kurde, to ja bym musiał mieć wędki za 10 tysięcy. <laughs> Tak samo jak ja złapaliście się za głowę, jak usłyszeliście ceny sprzętu Maćka? No niestety, ale wędkarstwo to nie jest tanie hobby, a każdy z nas lubi oszczędzać. I nawet nie musimy mówić o wędkarstwie, ale nawet jeżeli chcecie podróżować, czy chcecie kupić coś do domu, czy chcecie kupić sobie fajnego ciuszka, to każdy z nas lubi oszczędzać. A jeśli chodzi o oszczędzanie, to mam dla was coś specjalnego. Letyshops to serwis cashback, który pozwala zwrócić część wydawanych pieniędzy z każdego zakupu online. Wystarczy stworzyć konto lub zalogować się na już istniejące, a na stronie głównej zobaczysz listę sklepów, z których otrzymasz cashback. Aktualnie trwa gorący cashback na zakupy w Allegro. Przejście na Allegro i aktywowanie promocji to tylko dwa kliknięcia. Teraz po prostu możesz zacząć zakupy jak zawsze, a cashback będzie naliczał się na twoim koncie Letyshops. Z racji, że jest jesień, to ja polecam wam kupić taki oto zestawik na drapieżnika lub takie tanty, które ostatnio dają mi sporo okoni, co widzicie na moich filmach. Śpiesz się z zakupami, bo cashback za parę dni wygaśnie. Ogólnie dzisiaj nie ma miękkiej gry i Maciek od razu prowadzi mnie do wody. Widzicie, co się dzieje? Ale jaka czyściutka woda. Jejciu, coś pięknego. Tylko żeby nam za zimno nie było, kurde. Aha, pierwszy rzut jest ryba. <laughs> No nie gadaj. <laughs> Ale wiesz, że to może być klątwa pierwszego rzutu.
Nie, nie przy okoniach. Patrz.
O. No gratuluję. Normalnie było prowadzone, bez żadnych opadów.
Dna wziął na leżaka.
<laughs> Jezus, widziałeś, jakiego miałem takiego człowieku. Ale teraz mówię o okoniu, nie? Że nie było. <laughs> Coś mi nie pasuje w tej przynęcie.
Odgryzła.
No i już nie ma ogonka, który zamiatał. No ja cię kręcę, no. Pierwsza ryba i odgryzła. Co za menda. Teraz mam jaskółkę. <laughs> A co myślisz, żeby na przykład założyć obrotóweczkę?
A masz na obrotówce pojedynczy hak?
A, no właśnie. Tutaj nie można kotwiczkę. No to obrotówki odchodzą w zapomnienie. I cyk, kolejny. Piękny.
Małe na razie.
Mały.
Ale patrz, 7 cm zjadł całą.
No, głodne są, głodne. Maciek łowi na trochę większe te przynęty, więc i ja założę troszkę większą tanciorę. Jeśli chodzi o dzisiejszy zestaw, to plecionka 008. Na przyponie mamy tutaj fluorokarbon 0,20. No i staramy się, staramy się. Pierwsze co założyłem to czapkę na głowę oraz coś takiego. Patrzcie się, kupiłem sobie na targach, żeby sobie ręce wycierać, żeby nie były mokre, ani żeby ciuchów nie brudzić. Przyczepione na taką fajną rzepkę, karabinczyk. No i klasa. Patrzcie, co on wynalazł. A ja na takiego twisterka. Co się sprawdzi? Obstawiajcie. Wydaje mi się, że chyba jednak Maćka. <laughs> Ja swoje pierwsze okonie w życiu to na twisterki łowiłem. Tak to jest, jak dwóch Jupiterów wędkarskich pojedzie na ryby. Co chwilę Maciek coś gada sam do siebie, ja gadam sam do siebie. <laughs> Jakby się poobrażali na siebie nawzajem.
A ze sobą nie gadają.
A ze sobą nie gadają. <laughs> Ale potem za to wy macie materiał fajny. No i fajnie, patrz jak sobie ściereczkę zamoczyłem. <laughs> Fajnie, fajnie, Krystian, aleś to przekminił. Dobra, ścierka może być mokra, ważne, że majtki suche. <laughs> Trzeba ich poszukać, bo gdzieś nam pouciekały te okonie. No coś nie chcą na tego mojego twisterka. Ale dopóki Maciek nie łowi, to nie panikuję, bo na jego jaskółkę też nie chcą póki co, więc... Ale to nawet dobrze, jak jedna osoba łowi na to, druga na to. Szybciej można dojść do tego, o co tym okoniom dzisiaj chodzi. Marzy mi się taka nowa życiówka pod odcinek. Może być nawet 32 cm. Jestem w stanie nawet wejść do wody głęboko, daleko po nią. Ale jest pięknie czysta woda. Bałtyk. Bałtyk prawie. Chociaż czy Bałtyk taki czysty? Trzeba się zastanowić. Tu jest płyciutko, a tu już nawet widać na wodzie od góry, że jest głębia, bo jest ciemna woda się taka zrobiła. I może na tym skraju będą te okonie stały. Zobaczymy. Coś takiego wynalazłem. Czeburaszka 3 gramy. Póki co nie złowiliśmy nic. W sumie to Maciek złowił.
Ja złowiłem.
A, dobra. Póki co nie złowiłem ja nic. <laughs> Chłopaki coś złowili, ale stwierdziliśmy, że zmieniamy miejscówkę, bo tutaj nic się nie dzieje i wieje. Oficjalnie powitajcie Adriana.
O, siema!
<laughs> Także dzisiaj chłopaków mam fajnych od szkolenia, bo oni umią łowić, ja się dopiero uczę, ale dzisiaj nie odpuścimy, będą ryby.
A jak?
A jak?
A jak?
No i wszystko. <laughs> Już jesteśmy na nowej miejscówce, tylko musimy przejść na wyspę. A jest problem, czy damy radę. A ja mam w plecaku drugą kamerę, więc nie chciałbym się przewrócić. Gdzie wy mnie prowadzicie? Chłopaki mówią, że to jest miejscówka bankówka. Bankówka. To, że stoją łodzie, jak dochodziliśmy na to miejsce, to i na tej, i na tej łódce holowali okonie, więc to jest bardzo dobry znak. Tutaj była ryba.
Umarła. Całkiem spora.
Nie leć tam dalej, bo one tam stoją.
A, bo ja chciałem na drugą stronę przejść, ale dobra.
<laughs> Póki co nie dzieje się zbyt dużo. Gdzieś te ryby pouciekały, nie możemy ich dorwać. Założyłem białą tantę i zobaczymy na tancioszkę, czy coś uda się wyskubać. Ale ani z łódki teraz nie łowią tych okoni, ani Maciek, ani Adrian, więc coś jest z nimi nie tak, albo takie z nas są łowce. Nic się u mnie totalnie nie dzieje, więc idę to, co Maciek wydedukował. Jaskółeczka. Zaczyna się coś dziać. Właśnie zerwał się tutaj piękny szczupak, ale odjazd był nieziemski. A tam jest piękny okoń. Adrian wyciągnął.
W panierce już.
Zaraz już jest w panierce, zaraz wam go zaprezentujemy. W końcu mamy w miarę normalną rybę. Zobaczcie, jak się prezentuje. Jakieś dwa słowa do kamery.
Kocham okonie.
Pół Polski patrzy, pamiętaj. <laughs> Patrz, jakie się ryby łowi.
Za dupę.
Takie się ryby łowi, widzicie?
Ale wiesz, co ci powiem?
Większa mam gumę niż ta ryba. <laughs>
Ale masz większe prawdopodobieństwo złapać tu 40 niż takiego okonia za dupę.
Nie denerwuj mnie, dobra. Szczupak mi obciął. Trzeba iść zawiązać na nowo. Idę do Maćka po obrotówkę z jednym hakiem, bo ja mam wszystko na kotwicach i nie mam za bardzo czasu ani jak to przezbroić, więc mnie tutaj Maciek uraczy czymś. Fajnie.
Wybiera.
Jakie łakocie, człowieku.
Goldzika.
Tak. Ja nie wiem, jak to jest. Na taką obrotówkę nic nie chcę walnąć. Tyle naścinał nam zestawów i w końcu został dorwany. Mi przed chwilą obciął, Maćkowi to z dwa razy, Adrianowi też dwa razy. Ma gumy nasze?
No nie ma.
Jaka rybka. Człowieku.
No tak.
Gratulacje moje, a pfu, pfu, pfu. <laughs> Stwierdziłem, że trzeba iść o krok dalej i zdjąłem agrafkę z krętlikiem i przywiązuję bezpośrednio fluorokarbon do główki jigowej. I to może być to. No i był. Ha, no i trafił. No skuźwa mać, no. No co jest, no trudno. No wcześniej też mi popsuł tą gumę. No jedną, dwa brania, dwa razy guma popsuta. No nie wytrzymam z nimi, no. No patrzcie, co się stało. Czeburaszka 3 gramy. Malutki kajtek założony. Mamy dno i podbijamy. Czeburaszka do dna, przynęta do dna, podbijamy. Zobaczymy. Może to da mnie tego konia. Oj, chyba było. No i co? Powtarzamy do skutku. Nie ma miękkiej gry tutaj.
Ale coś zebrało. O, mam i ja coś. W końcu. Ty, no to może chodź z tym, będzie do filmu, bo może jednak coś z tego będzie. A ja mam niegłupiego tego okonia. No. Powiem wam, że całkiem ładny ten okoń. Idę do Adriana zobaczyć, co tam u niego. Szybka weryfikacja, widzowie, co on to złowił. To będzie jaś.
Chyba tak.
To jest jaś, no.
A gdzie Małgosia? O, proszę bardzo.
<laughs> No nie, głupi, co? Mua. Ładne już, spoko. Poszły. No i zaczyna mi się coś podobać. No, jak ładnie zebrał. Przy samym dnie. Przy samiutkim dnie. No, fajny, ale cały czas polujemy na o wiele większego tego pana. Taki do wody. Chlup. Poszedł. Ale w końcu znalazłem przynętę, która im pasuje. Prosty, mały kajtech i nic więcej. No i zobaczcie, co tutaj wyjechało. I najlepsze jest to, że wyjechało to z miejsca, z którego dopiero co pięknie obławiałem.
Zaraz zobaczymy jeszcze, ile ma. Bardzo mnie to ciekawi.
To już nie są przelewki. No, 35. Kawał ładnej ryby. No, co ci mogę powiedzieć? No, szczere gratulacje, nie? Dobra, wypuszczamy go.
Jeszcze.
Sami widzicie, ryby jakieś zaczęły coś ich brać. Ja złowiłem takiego z 26 cm, z 3 małe okonie. Maciek z 3000 okoni, ale małych. <laughs> No i Adrian dzisiaj, no widzicie, co wyprawia. 35 cm. Aż mnie coś tu zaczęło boleć. <laughs> Ból tyłka mam, no co mogę powiedzieć. Taki ładny okoń, ale nie poddajemy się i co? Ja już je rozbroiłem. Wiesz, Maciek? Już mały kajtek, czeburaszka 3 gramy, opad, już je rozbroiłem, już wiem.
Maciek rozbroił?
Tak.
<laughs> Tak! Tak! Też mam. Jest oko.
Mniejszy od mojego, ale jest.
Ta, wiesz no. Ten mówi w trzech językach, wiesz? <laughs> Pyk do wody.
Dobra, jest okoń. Nie jest to... Mam! Tylko mu brakuje 30. <laughs> Niewiele, niewiele. Ale jest. <laughs> No powiem wam, że czuję tutaj, że może coś z tego być. Pięknie, wypuszczamy. Tutaj naprawdę można złowić ładnego okonia. Tacy znajomi są na wodzie dzisiaj. Maciek z nimi gadał i dzisiaj złowili okonia 44 cm. Założyłem trochę bardziej jaskrawego. To jest akurat Chińczyk twardszy, dlatego też nie będzie tak mi często spadał z haka, bo ten Keitech oryginalny jest mięciutki, często spada. Zgadzasz się?
Tak jest.
A na co ty łowisz? Pokaż.
Na pięknego Keitecha z taką bardzo męską główką.
Gdzie wy mnie prowadzicie?
Był w białych adidasach, to bym chyba trochę lepiej blisko, nie?
No w adidaskach ubrudziłbyś, ubrudziłbyś. Dobrze, że mam całe wodery, bo gumiaki to by mi wciągło. O. <laughs>
Pod samymi nogami.
No, potwierdzam.
O, znowu. Znowu był.
Razem będzie 32? Razem będzie? <laughs> Nie, chyba nie będzie.
O, to brutal.
O, popsuł gumę. Najgorzej. A po co mu ogonek? <laughs> Siedzi. Patrzcie się, pyk. Ściągamy. Nawet bez pracy.
O, ja to wrzuciłem w to.
O, chyba był.
No jest.
Tak, jest. <laughs> Spadł.
Brawo.
I w tym momencie będziemy kończyć nasze dzisiejsze łowienie. Jak widzieliście, trochę się działo, szczególnie tu na koniec. <laughs> Pobawiliśmy się, bo już szliśmy tacy <laughs> lekko zdołowani, że tych ryb nie było. Także fajnie, na koniec jakieś rybki wpadły. Adrian całkiem ładne ryby połapał, Maciek dzisiaj szczupaki. No i cóż wam mogę powiedzieć, bardzo wam dziękuję za obejrzenie i podziękujmy też naszym gościom.
Dzięki.
Dzięki, miło było, ale przez deszcz się wszystko skończyło.
Ładnego złapałeś okonia. A niech cię ku... <laughs> Pi, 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 pi.
Dziękuję bardzo.